Dzień dobry. W tym filmie szkoleniowym z platformy ActiView dwa przedstawię, jak dodać firmę oraz obiekt. Aby dodać firmę, przechodzimy do zakładki Administracja, a następnie Firmy i klikamy przycisk Dodaj firmę. Wybieramy klienta oraz wpisujemy wszystkie potrzebne dane. Wybieramy język jako polski i ustawiamy status na aktywna. Na ten moment nie będę dodawał osób kontaktowych i dodaję obiekt. Wybieram strefę czasową i nadaję PIN do aplikacji A T M. Na ten moment nie będę dodawał trasy, więc klikam przycisk Zakończ. Tym sposobem utworzyliśmy firmę oraz obiekt. Dziękuję za uwagę.